Przegląd tygodnia numer 28. Zaczynamy. Motto na dziś. Wszyscy normalni Polacy ratują swoje miejsca pracy, bo jest to poważna sprawa, ten nasz protest. Więc może najpierw mały test. Przed paroma dniami jeden z czytelników, a może nawet jeden z kolegów komentujących naszą ewentualną akcję protestacyjną zaproponował, abym to ja podjął się roli koordynatora tego protestu. No, zastanówmy się nieco nad tą propozycją. Chodzi o to, że do tego typu koordynacyjnych działań powinna być wyznaczona jakaś nasza branżowa organizacja. Kierując się tym przekonaniem, postanowiłem przed 10 laty zorganizować nasze zawodowe środowisko w SDS, a potem w OSDS. Wtedy była nieco inna sytuacja w branży i wychodziłem z założenia, że żadna inna ówczesna organizacja niż nasz SDS lub OSDS nie podoła tego typu wyzwaniom. No ale było, minęło. Więc wróćmy już na nasze dzisiejsze podwórko i rozejrzyjmy się wokół. Na rynku naszych organizacji branżowych nieco się zmieniło. Powstały nowe organizacje, choć o niektórych także słuch zaginął. Czy ktoś pamięta jeszcze inicjatywę naszego przedsiębiorcy Jerzego Malińskiego pod tytułem Ratujmy stacje diagnostyczne? Czy ktoś wie, czy ta inicjatywa z 2012 roku jest jeszcze kontynuowana w jakiejś formie? A jeśli ta inicjatywa nie jest kontynuowana, to mamy rozumieć, że nikt już nie chce ratować naszych stacji kontroli pojazdów, naszych miejsc pracy? No nie, oczywiście nie, bo wszyscy normalni Polacy ratują swoje miejsca pracy. Także nasze środowisko zawodowe jest normalne i psychicznie zdrowe. Choć jednak nie znalazła się organizacja, która by zadeklarowała, że podejmie się roli koordynatora naszego branżowego protestu.
Nie wiemy, z jakiego powodu i na co oni liczą jeszcze. Chcą powtórki z rozrywki? Czy to miękiszony, które nie pamiętają już o tym, jak potraktowano ich wcześniejsze postulaty, na przykład te wszystkie branżowe postulaty z prac w tak zwanej grupie roboczej? Czyżby zapomnieli, że nawet NIK zwraca uwagę na błędy w proponowanych zmianach naszej ustawy Prawo o ruchu drogowym, gdyż brakuje zapisu o niezależności uprawnionego diagnosty samochodowego w pracy na SKP? Czyżby naiwnie liczyli, że tym razem urzędnicy zrobią ukłon w stronę naszego środowiska zawodowego i zrezygnują ze swojej chorej, bo nierealnej wizji upaństwowienia naszych SKP? Niestety, nie znamy odpowiedzi na te wszystkie pytania. A do tego jeden z kolegów komentujących naszą ewentualną akcję protestacyjną zaproponował, abym to ja podjął się roli koordynatora tego protestu. Tyle, że ja mam trochę mało czasu, bo prowadzę dla Was tę internetową witrynę, stronkę. Pracuję jeszcze na SKP. Mam swoje prywatne zobowiązania, rodzinne. No nie wiem. No cóż, ale może z braku laku dobry pak. Jednak nic nie stoi na przeszkodzie, aby w tej sprawie przeprowadzić mały test wiarygodności. Czy i wy naprawdę tego chcecie? Czy faktycznie chcecie także uczestniczyć w tym proteście? Czy tylko chcecie, aby ten protest się udał, ale bez was? Niezależnie od tego, tym testem też sprawdzimy, czy faktycznie chcecie, aby to moja skromna osoba była jego koordynatorem. To będzie prosty test. Czekam na e-maile potwierdzające wasze uczestnictwo w tym naszym branżowym proteście i tyle. Jeśli do końca miesiąca stycznia nie otrzymam co najmniej 100 potwierdzeń do gotowości uczestnictwa w tym proteście, to przyjmijmy, że nie było rozmowy.
A jeśli przyślecie mi swoje potwierdzenie gotowości do uczestnictwa w tym proteście, to i ja podejmę się roli koordynatora tej akcji. Ja jestem gotowy. Zobaczymy, czy i wy, bo macie wybór. Tradycyjnie zaufać urzędnikom Departamentu Transportu Drogowego, co trenujecie od dekady, czy też wziąć sprawy w swoje ręce. Dziękuję.